Sezon wakacyjny trwa, ale nasze ro- rodzime jeleniogórskie redakcje nie śpią, dostarczając nam jak zwykle świeżych i aktualnych informacji. I jak zwykle w środę ukazał się nowy numer tygodnika Nowiny Jeleniogórskie. A co w nowym numerze Nowin Jeleniogórskich? Między innymi o przysłowiowym parasolu, czyli byłej północnej grupie wojsk Armii Radzieckiej, który właśnie zostaje zwijany. W rosyjskich garnizonach gasną światła. Pozostają tylko gołe mury, śmieci i symbole. I taki właśnie tytuł ma fotoreportaż, z którego można się dowiedzieć, jak przebiega wyprowadzka wojsk ze Świętoszowa, Pstrąża i Trzebienia. A w Chełmsku, czyli tam, gdzie anioły nisko latają, ludzie wątpią w swoją pomyślniejszą przyszłość. Czy jednak założenie rąk i oczekiwanie sprawę załatwią? Tego także możecie się Państwo dowiedzieć z numeru Nowin Jeleniogórskich. W trzydziestym pierwszym numerze Nowin Jeleniogórskich bogaty serwis aktualnych i użytecznych informacji. Giełda, program telewizyjny, dyżury szpitali, aptek oraz dużo, dużo reklam i ogłoszeń. Cena jak zwykle tylko dwa tysiące. Zapraszamy do kiosków.